No ale tak, odrestaurowaliśmy <laughs> ciężarówkę za milion sześćset tysięcy. Popatrz, jaką mam tutaj maszynę. Manik, elektroniczne lusterka, wypasiona, nowiutka, pachnąca nowością. Jeszcze mało co w nią napierdziałem. Fantastyczna ciężarówka, ale dzisiaj musimy o niej zapomnieć, bo kupimy sobie najgorszą ciężarówkę, najgorzej ocenianą, z najmniejszą ilością gwiazdek, gwiazdek, najmocniej uszkodzoną, używaną ciężarówkę w Euro Truck Simulator dwa. Jestem właśnie na otwartej becie i sprawdzimy sobie nową funkcję, czyli ciężarówki używane. No i teraz chodźmy, zobaczmy, co my tutaj mamy do dyspozycji. Więc mamy Volvo F H Classic, to jest zresztą ciężarówka, którą e, kupiłem jako pierwszą w Euro Truck Simulator dwa w ogóle. No i teraz zobaczmy, mamy kilka propozycji. Mamy tak, Renault Premium Normal Roof, milion trzysta tysięcy kilometrów przebiegu, także już można powiedzieć, że dotarta, ale tutaj mamy <laughs> największy przebieg, bo aż milion osiemset tysięcy kilometrów. Kupimy Iveco, chyba miało tam ile tam, czterysta koni mechanicznych? Tak, czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, czyli całkiem nieźle, trzeba przyznać. I sprowadzimy sobie do garażu. Do splitu sobie sprowadźmy naszą ciężarówkę. Cyk, tutaj już jedna kobitka sobie pracuje i przechodzimy sobie. Oho, muszę sobie założyć aż słuchawki do tego, za chwilę będziemy odpalać. <laughs> Zobaczmy. Nie no, w środku wygląda dobrze, nie widać w ogóle śladów zużycia, nie? Żadnych. Widać jedynie, że <laughs> tekstury są z dwa tysiące dwunastego roku. Ojej! S C S Software nie zaktualizowało swoich ciężarówek. No jak? No patrzcie na te przyciski. Kurde, ej, to wygląda jak z E T S-a jedynki, nie? No jak dla mnie wygląda wypas. Naprawdę nie ma się do czego chyba przyczepić, jak myślicie? Wygląda w porządku, nie? Dobra, tutaj widzę, że ciężarówka prawie cała czerwona jest. Odpalmy to, zobaczymy, czy się odpali w ogóle. Okej. Ty, to ona jest taka uszkodzona właściwie tylko na papierze, ale przebieg się zgadza, okej, nie oszukali mnie. <laughs> Milion osiemset tysięcy kilometrów, no jest, wszystko gra. E, odwiedź serwis, tak, będziemy musieli przeserwisować ciężarówkę. Ym, chciałem się teraz przenieść, bo to jest mój domyślny garaż tutaj na Skandynawii. I żeby móc naprawić sobie cięż-, żeby móc przenieść się z powrotem do Bośni i Hercegowiny, to muszę naprawić sobie ciężarówkę, więc to oczywiście zrobimy i znikamy z tych mroźnych klimatów tutaj.
A, zawracamy, zawracamy i tu widzę, że jest blisko jakaś naprawialnia, także jedźmy. No powiem wam, samochód prowadzi się w porządku chyba. A nawet sobie kółeczko tutaj zrobię i zrobimy jakiś taki test drive. Działają kierunkowskazy? A działają, a światła? O, działają. O, akumulator mi się świeci, coś z akumulatorem. <laughs> Ciekawe. O kurde, czekaj, bo ja po złej stronie jechałem. Dobrze, no i jedziemy. Po... Osłuchajmy ją, czy coś stuka, czy coś puka? Ty. Ona nie wbija następnego biegu. <gasps> Kurde. No, ej, to jest maksymalna jej prędkość teraz trzydzieści jeden kilometrów, kilometrów na godzinę. Nie chcę wbić następnego biegu. Ja nie mam żadnego ograniczenia. Może tu jest jakieś ograniczenie fabryczne czy coś. Ktoś nie ściągnął. <laughs> Mogę się teraz z hulajnogą ścigać. Wow. No dobrze, ale już tutaj jest naprawialnia. Zróbmy sobie jakieś tam podstawowe naprawy. Będę udawał, że mam mało kasy. Bo teraz tak, możemy zrobić sobie te podstawowe naprawy, a możemy bardziej zaawansowane odrestaurowanie ciężarówki zrobić. Wiesz, rozumiesz to, odrestaurowanie Iveco, nie? Gdyby to była Scania, nie wiem, jakiś Mercedes czy Volvo, to jasne, że tak, można robić to, ale tak, takim Iveco to jedzie się w dwie strony. Albo w stronę rzeki rozpędzasz się i wyskakujesz zaraz przed wodowaniem, albo na złomowisko. I teraz przejrzyjmy sobie uszkodzenia. Tak, przebieg jest naprawdę spory. Service Recommendations. Okej. I tutaj naprawione przełożenie napędu, coś tam, coś tam. A co to tutaj mamy? O! Aha, tu możemy sobie wybrać, że możemy wymienić całkowicie część albo ją naprawić. Tutaj mamy takie trzy opcje. Możemy też nic nie robić z daną rzeczą. Mm, całkowicie możemy coś tam wymienić. I tutaj mamy, tutaj mamy tak, repair all albo replace all. Na razie nie ma y, polskiego tłumaczenia, ale tu chodzi o to, że możemy naprawić wszystko albo wymienić wszystkie te części. I tutaj mamy jeszcze taką full opcję Request Total Restoration, ale to zostawimy sobie na później. Na razie zobaczymy, <laughs> na razie zobaczymy, y, co się stanie, albo zróbmy sobie naprawy. Co wy na to? Same naprawy? Ty, a czemu zero? Dobra, same naprawy sobie zróbmy, zobaczymy, jaki będzie ich skutek.
No, co? Nie mogę? A to? No repair, dobra. Zrobiło się repair, czy nie zrobiło się repair? Właśnie nie wiem. Kliknąłem tam, pojawiło się zero. Czekaj. No nie no, jest uszkodzona, no to jak? Nie zrobiło się repair. Daję tu repair i patrz, nie naprawia się nic. Bez sensu. Serwis rekomendacja. No to nic, no to musimy wymienić. Na obecną chwilę nie mogę w Iveco nawet nic naprawić. No i wiesz, ciężarówka dalej ma potężny przebieg, dalej nie jest całkowicie odnowiona. Ała! Zabolało portfel. Ale tak, teraz mam... Ej, zobaczcie, dalej jest... nie jest całkowicie naprawiona, nie? Jakby musimy pełne odnowienie ciężarówki sobie zrobić, żeby była taka w miarę do jeżdżenia. Teraz to, co zrobiliśmy, pozwala nam, zdaje się, robić po prostu jakieś kontrakty. Nie jest całkowicie, u, wiesz, odnowiona, no ale sprawdźmy, czy będzie w stanie coś zrobić. A kurde, ledwo mnie przenieśli do Bośni i Hercegowiny i już awaria silnika mi wyskoczyła. <laughs> Naprawdę, hamulec ręczny, okej, dobra, to, to działa. No i zobaczcie, pokazują mi się tam jakieś uszkodzenia, nie, mojego samochodu. Musiałbym zlecić pełną, pełne odnowienie, ale zróbmy sobie jakiś transporcik. Ach, kurde, zanim jeszcze pojedziemy, bo już tutaj sobie wybrałem, ale zanim sobie pojedziemy na ten transporcik, to jakiegoś G P S a chcę sobie tutaj zamontować, bo no nic nie mam, a nie chcę cały czas z advisorem jeździć, więc <laughs> przejdźmy do jakiejś modyfikacji. Ej, ta ciężarówka, te tekstury na niej w ogóle to wszystko wygląda okropnie, nie? Widać tutaj taki przeskok między tymi nowymi ciężarówkami a tą. I tak, na razie zostawiamy ten standardowy napęd, żeby przypadkiem nam się ciężarówka nie naprawiła. No chcemy wiedzieć, co my dostajemy właściwie. Tuning sobie zostawimy tam później może kiedyś, albo nigdy. Środek, pokaż inny środek. O, <laughs> nie dobra, zostawiamy takiego dziada. Nawet koloru nie będę zmieniał. Chodzi mi tylko o nawigację, żeby była jakaś. O, może być heads up. Heads up, dajmy sobie... A, gdzieś tutaj może być. Zobaczymy, czy zadziała. To jakiś mod niewiadomego pochodzenia. No, zobaczymy. <laughs> No, zajebiście działa.
Turn left. Finally, we are here.
Dobra. Bierzemy sobie koparkę Volvo. Jedyne dwadzieścia ton. Co może pójść nie tak? Będziemy jechać gdzie? Do Sarajewa chyba? Albo my startujemy z Sar... O! Awaria silnika. Kurde. Ej, myśmy zrobili, ja przypominam wam tylko, że zrobiliśmy przed chwilą naprawy za pół miliona. Za pół miliona złotych zrobiliśmy naprawy, no. Sam Budda by się takich napraw nie powstydził.
Dobra, i zobaczcie, jak wygląda mój zestawik. No, ruszył z miejsca, to dobry znak. dwadzieścia ton, koparka Volvo i moje piękne Iveco yy, Sralis. <laughs> Jedziemy, jedziemy dostarczyć to. Jedyne sto kilometrów, tak na próbę sobie dosłownie pojedziemy, zobaczymy. Czekaj, bo kurde, ja ledwo co widzę tego G P S-a. W prawo, tak? Jedziemy sobie w prawo. Światła odpalone. Odpalone. Mamy jakieś zewnętrzne w ogóle w zestawie? Nie, kompletnie goła ta ciężarówka. To oni przez milion osiemset kilometrów nie zainstalowali nawet jakichś specjalnych świateł. No czterysta pięćdziesiąt koni to nie jest najmniej. Nie jest to dużo, ale no można by było tutaj porobić jakieś tam cięższe transporty, dodać jakieś koguty na dachu, cokolwiek, nie? Postarać się trochę o bezpieczeństwo na drodze, czy nie? Coś słabe te światła, zapaliłem je w ogóle, bo... Nie no, coś tu się świeci, kurde, <laughs> ciężko powiedzieć, nie? Tak, jak dodaję gazu, jak wchodzi na obroty, to przerywa czasami ten gaz. Ale nie zawsze. No tutaj pokazuje prędkość, dobrze. Ciekawe, ile uda nam się osiągnąć. O kurde, jeszcze zaczęło padać, czekaj. Niech się wycieraczki jakieś odpalą. Czekaj, ty, co jest z tym G P S-em? Aha, dobra, bo ja tu muszę skręcać. Myślałem, że mam jechać prosto jeszcze. Zmylił mnie ten G P S. No przydałby się jeszcze jakiś na kokpicie, ale no niestety nie ma. <laughs> Malutkie takie, nie? No kurde, ledwo to widać. Paliwa nam na, na szczęście zatankowali fulla, więc jak kupowałem tą ciężarówkę używaną, no to podwoili jej wartość. <laughs> Ja pierniczę. Okropnie wygląda ten kokpit, nie? Ach, S C S Software stwierdziło, okej, będą kupować pewnie same najlepsze ciężarówki. Przecież nie będą kupować takiego Iveco używanego, nie? Gracze. Bo zaraz zobaczą, że tekstury są niezaktualizowane w tej ciężarówce. A my przecież nie robimy E T S-a trójki, tylko aktualizujemy E T S-a dwójkę. O kurde. E T S-a dwójkę aktualiz-, kurde, zgasła mi. Aktualizujemy E T S-a dwójkę aż do śmierci, kurde. Nie będziemy robić trójki. Poczekamy, aż konkurencja zrobi lepszy, lepszy symulator, nie? No, na razie mają Alaskan Road Truckers, to chyba nic im nie grozi przez jakiś czas. Tutaj. O, żeż ty, co ten zrobił? Jeszcze z naczepą Tilsan. Bogacz zasrany. Ja dostałem mandat? Za co? Jak on na czerwonej prawie zmienił. No co ten chłop? Oszalał?
Uuu. Ja to muszę uważać, bo w tej Bośni i Hercegowinie to widzę, że kierowcy są jacyś mega agresywni albo nie potrafią jeździć. Nie wiem, kurde, tej to było straszne. Uszkodzili mi prawie nową ciężarówkę. Na razie idzie dobrze. Ej, bo jadę sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i tu jakby moc się kończy. <laughs> Zaraz będziemy jechać pod górę. No ciekawe. A tak w ogóle to w tej aktualizacji nie tylko używane ciężarówki można sobie kupić, ale są też właśnie nowe efekty błysków błyskawicy i księżyc dodali, i takie pogodowe sprawy, nie? Tylko problem jest taki, zobaczcie, jesteśmy Bośnia Hercegowina, nie jest jakoś super zachmurzony, zachmurzone niebo, tak? A jest burza i ulewa, nie? No jest tak trochę ponuro, ale chmury wyglądają spoko, jakby miało w ogóle nie padać. To nie są typowo deszczowe chmury. O, pojawiło się przejaśnienie, dobrze. <laughs> A widzicie, opieprzyłem E T S a, od razu się zrobiła ładna pogoda. Ale co z tą prędkością? Ja tutaj patrzę na zegary moje i czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Ja mam trochę wrażenie, jakbyśmy mieli zegar wyskalowany w milach. Bo wiesz, gaz dociskam do końca, rozpędzamy się, mija już tam trochę czasu, a tutaj <laughs> dalej nie mamy stówki, nie? Dobra, tam chociaż osiemdziesięciu. Tak wygląda mój transporcik. Bym powiedział, że radzi sobie całkiem nieźle, ale za pół miliona to mamy przecież nową ciężarówkę, wiesz. Moglibyśmy oczywiście zrobić jakieś tam mniejsze naprawy, no ale ryzykowałbyś to, że w każdej chwili będzie mogła ci się ciężarówka wyłączyć? No ja chyba nie chciałbym tak, żeby jadę sobie... No zresztą widzieliście, że ciężarówka była całkowicie nie do jazdy w momencie, kiedy ją... O! W momencie, kiedy ją sobie kupiliśmy, jechała maksymalnie trzydzieści kilometrów na godzinę, bieg się nie przełączał. Czyli co, powinienem zmienić czy naprawić po kosztach tylko i wyłącznie skrzynię biegów? Nie? Zresztą nie dało się tego naprawić, trzeba było zrobić tylko i wyłącznie wymianę. To jest też interesujące, no. Nie chcę za każdej robić, za każdym razem robić wymiany. <laughs> Kurde. Dziwne to jest, naprawdę.
Jaką udało mi się osiągnąć, to sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Tam chyba kawałek z górki jechałem. Teraz mam sześćdziesiąt sześć. Cisnę gaz do końca. Właśnie, musimy sprawdzić, czy działa tempomat, nie? Wypadałoby. Za chwilę tylko przejadę przez te bramki. Dobrze, że wycieraczki śmigają. To jest plus. Okej, sześćdziesiąt pięć złotych za odcinek. A, w ogóle też dodali walutę polską w Eurotrucku, ale to już chyba dawno, nie? Ja używałem zawsze euro, ale teraz możemy sobie też używać waluty polskiej od jakiegoś czasu już. Dobra, tu możemy jechać sobie prosto. No i ja ustawiam tempomat na załóżmy dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Puszczam gaz. Nogi daję w dół i zobaczymy, czy się rozpędzi tutaj ta drezyna. Zobacz, zobacz, zobacz. W ogóle otworzę wam advisora, będziecie dobrze widzieć prędkość, nie? I zobaczcie, jest tak sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, mówiłem, że tyle osiąga. I co jakiś czas, nie co chwilę, ale co jakiś czas wyskakuje awaria silnika. I to jest yy, ciekawe, nie? No bo żeśmy już pół miliona, ponad prawie sześćset tysięcy złotych żeśmy włożyli w naprawę ciężarówki, a to dalej yy, jazda taka po mieście powinna być w porządku. Zresztą zawsze będziemy jeździć zgodnie z przepisami, bo nigdy na żadnej prostej, w żadnym mieście nie uda nam się osiągnąć maksymalnej prędkości tej ciężarówki, czyli sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Ale jeśli chodzi o taką o przebojową jazdę jak teraz, czyli jedziemy sobie praktycznie na luzie, ścigając się z hulajnogami, to można sobie po mieście te ładunki jakoś tam nawet zrobić taką ciężarówką. Tylko najpierw musisz włożyć w, na-, w jej naprawę jakieś sześćset tysięcy złotych. I wtedy nawet to jakoś jeździ. Gorzej już, jeśli chcesz faktycznie pojeździć autostradą, no to wtedy może być kłopot, ale po mieście się da. O, co? Jakie, jaką kolizję? Przecież tu nikogo nie było. Z kolizję z czym? Z asfaltem? Tutaj musimy sobie wycofać, no i zobaczymy, wbijemy sobie zaraz wsteczny. Czy będzie słychać jakiś brzdęk z mm, przekładni, jak będę zmieniał bieg? Jak myślicie? Posłuchajmy.
Nie no kurde, ładnie się wbija. Słychać co chwilę jakieś tam brzdęki, tam wiesz, co jakiś czas wyskoczy jakiś błąd z, z silnika, tego typu historie. Ale no, sto kilometrów już zrobiłem pierwszym transporcikiem. Myślę, że jest chyba w porządku, nie? O, nie zawiesiła się gra, to dobrze. To przy, przypominam, że to jest jeszcze beta. Kurde, możemy levelować takim Iveco. Czy ktoś z was będzie kupował używane ciężarówki? Znaczy, ja liczyłem na to, że będziemy mieli, jak używana, to przede wszystkim jakaś porysowana, tutaj jakieś szyby potegowane, wiesz, opony jakieś tam zdezelowane byśmy dostali, nie? Jakieś rysy tutaj, takie rzeczy. O, to wtedy by mi się to podobało, a dostajemy właściwie taką samą ciężarówkę jak, wiesz, wyglądającą tak samo jak z, z salonu, nie? I właściwie mamy co sobie wyobrazić, że są jakieś uszkodzenia. No, ciężarówka oczywiście daje nam znać o tym, że zaraz wybuchnie co chwilę. No ale chciałbym jeszcze mieć jakieś takie wizualne potwierdzenie, nie? Że coś się faktycznie może stać. Tutaj mamy warsztat, podjedźmy sobie tam. Przy okazji sprawdźmy, czy faktycznie jest jakaś ograniczona prędkość do tych sześćdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę. Teoretycznie wymieniliśmy sobie skrzynię biegów, no nie? Ta ciężaróweczka, sam ciągnik jest mały, więc przyspiesza to całkiem nieźle na tych czterystu, tam ile? siedemdziesiąt chyba koni, czy pięćdziesiąt? Dobrze się to zbiera, ale czy przekroczy to, to, o kurde, czy przekroczy tą prędkość? Wow, coś tu z hamulcami jest nie tak. Aha, bo tu się chyba A B S odpalił, bo mamy no, mokrą drogę, nie? Właśnie, teraz mamy samego ciągnika. Od ostatniej aktualizacji Euro Trucka mamy A B S i <laughs> chyba kontrolę trakcji. No tu nam się kontrola trakcji nie przyda. Jak jedziesz sobie taczką i wozisz suporeksy, to prędzej ci się przyda kontrola trakcji niż w tym Iveco. Zobaczymy, czy ten A B S śmiga tutaj. I hamulec. No, coś tam, coś tam widzieliście przed chwilą, że tylne koło, nie? Coś tam się działo z tym tylnym kołem, że tak puszczały te hamulce i hamowały znowu. To znaczy, może to być też awaria hamulcy, nie? Nigdy nie wiadomo. Nie no, to raczej jest ten system A B S, kurde. Podejrzewam, że te uszkodzenia nie są aż tak daleko idące w tym E T S-ie. Zresztą sami widzicie po takich wizualnych uszkodzeniach tej ciężarówki. Ja bym chciał, żeby tu w kokpicie, nie wiem, było gdzieś narzygane, rozlana kawa, jakaś coś, wiesz, takie randomowe sprawy, nie?
Już tyle, tyle patrzymy na te wszystkie tutaj ozdoby w tym Eurotrucku, wiesz, na te kanapki i tak dalej, nie? Że fajnie by było jakby, o, tutaj na podłokietniku było coś odkształcone może nawet, może brudne, nie? Może ktoś się tam posikiwał w gacie jak jechał, bo się bał. I fotel byłby żółty czy tam brązowy. No, chciałem takie rzeczy, a tutaj te uszkodzenia to na zasadzie statystyk, nie? I to, że ciężarówka za jakiś czas nam się tam wyłącza. No dobra, prędkość maksymalna. sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę to jest maks. Ja mam wrażenie, że mam jakąś ciężarówkę dla młodych kierowców, która nie pozwala na... która ma jakiś sztywny ogranicznik prędkości, ale to jest ewidentnie jakiś problem ze, z przełożeniem napędu. Zaraz spróbujemy zrobić pełną restaurację. Kurde, przekroczyłem prędkość i <laughs> awaria silnika, wow. O, jakaś obwodnica. No widać, że ciężarówka chce, tak? Ale nie może, coś się tam blokuje. Tak jakby następny bieg nie chciał się przełączyć, ale same przełożenia są raczej płynne. Światła działają, to działa. Chciałbym jeszcze klimę odpalić, nie wiem, tam jakieś takie rzeczy posprawdzać. O, a gdzie jest rdza? Ja mówię tu o rysach jakichś i tak dalej, ale przecież rdza też tam gdzieś powinna się pojawiać, nie? Korozja. Ja się aż tak na ciężarówkach nie znam, ale chyba też gdzieś tam korodują, prawda? O kurde, jak tu ciasno. Czekaj, ja dobrze wjechałem? Kurde, gdzie ja jestem? Byliście tu już? Czy ja mam się tutaj wymijać z pojazdami innymi, czy to jest jednokierunkowa? <laughs> Jak tu tutaj się jedzie? Wow. Nie wiem, ty, ale to jest jakby dwukierunkowa. Czekaj, zmieszczę się na tym pasie w ogóle? Klaustrofobia, ziomek. No nic, zjeżdżamy sobie do naprawialni. Tutaj jest w takim właśnie dziwnym miejscu, zobaczcie. Podoba mi się, ale jakbym miał tutaj z towarem jechać, no to ciężko, co? Mimo wszystko lubię takie właśnie trudne miejsca. Dlatego lubię grać w SnowRunner. No ale dobra, mniejsza z tym. Robimy pełne odnowienie ciężarówki. Aha, my możemy jakby znowu wymienić te części. O, i teraz mi, jak, jak dałem sobie naprawę, nie, jak już trochę przejechałem, to mam do zapłaty dziesięć tysięcy. O, i pojawiły mi się dwie gwiazdki mojej ciężarówki, to znaczy, że coś tam jest od, odnowione. Jednak mamy tu czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych. Dobra. Request Total Restoration. <laughs> Milion zajwego.
<laughs> Ja pierniczę. Ej, to jest dużo nawet jak na moje konto, jak na moją firmę. <laughs> Cena była wyższa dlatego, że jest to wyższe wyzwanie dla mechanika niż wyprodukowanie nowej ciężarówki, dlatego cena jest taka kosmiczna. <laughs> Ja cię pierniczę, serio? To się kompletnie nie opłaca, no. Dobra. Ale mamy już kondycję fantastyczną, zobaczcie, mamy pięć gwiazdek. Tutaj mamy już zero, nic nie mamy do naprawiania, więc właściwie możemy sobie to wyłączyć. No i teraz, no dobra, nic nie będziemy konfigurować, nic nie będziemy tam dodawać, zmieniać skrzyni biegów, ani nic takiego. No i z zewnątrz ciężarówka, wow, ale super! Totalna metamorfoza. Zupełnie inaczej nawet wygląda, nie? Poczekajcie, a brzmi? Nie no kurde, ten dźwięk kompletnie się zmienił. Zupełnie inaczej teraz brzmi ciężaróweczka. Silnik nie gaśnie, przybiega, przy zmianie biegów nic nie słychać, przy hamowaniu... Posłuchajmy. O, czekaj, o. Rozpędźmy się w ogóle. Zobaczmy, czy przy hamowaniu będzie coś słychać z zewnątrz, bo... Nic, nic, cichuteńko, wszystko fantastycznie. Okej, czy... No właśnie, bo taka całkowicie uszkodzona ciężarówka, albo w ogóle jakikolwiek pojazd, nie? Nie powinien dostarczać nawet pełnej mocy. Myśmy tam sobie pouzupełniali te, te ponaprawiali te części, powymienialiśmy, nie? I ona tam zaczęła fajnie przyspieszać, ale sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę to był maks, a zaraz po kupnie to było trzydzieści jeden kilometrów na godzinę. To był maks. Może to jest placebo, ale mam wrażenie, że kierownica się łatwiej skręca. Ustawienia kierownicy mam, wiesz, takie same, nie? Eee, dobra, gaz. Przepuszczą mnie chyba. Okej, jesteście gotowi na V-Maxa? Sprawdźmy to. Wcześniej było sześćdziesiąt siedem i na pusto czy z naczepą nie dało się tego przekroczyć, a teraz proszę. osiemdziesiąt. dziewięćdziesiąt. Więcej mi nie trzeba do szczęścia. O! O, a opony mi wymienili czy nie? Kurde, co tak ślisko? Półtora miliona, nie? W całą naprawę. Więcej jak półtora miliona, tam chyba łącznie milion sześćset, tak? Czy milion siedemset nawet może. Nie, milion sześćset, nie przesadzajmy. No <laughs> milion sześćset. Za to masz już ko- kozacką nową ciężaróweczkę. Ej, czy ktoś z was będzie chciał kupować sobie takiego strucla starego, żeby go odrestaurować? Ponoć w Euro Truck Simulator to była mm, rzecz, na którą gracze czekali i której oczekiwali już od dawna.
Tak, ja podejrzewam, że to mogła być oczekiwana rzecz, ale jedenaście lat temu, na premierę gry. Że ludziom tego brakowało, bo kiedyś w symulatorach ciężarówek można było normalnie kupić sobie używkę, nie? A tutaj trzeba było kupować tylko nowe. No i w dwa tysiące dwunastym roku to chłopie miałeś taki Iveco i jeszcze tam jakieś coś innego, nie? Jakieś takiego strucla starego. No porównajcie sobie ten środek do tych nowych Scanii, czy do tych nowych D A F-ów, nie? No, kompletnie nie pasuje. No ale tak, odrestaurowaliśmy <laughs> ciężarówkę za milion sześćset tysięcy. Świetna inwestycja w Iveco. Gorąco polecam. Pozdrowienia dla was, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Hejas.